W pierwszej części rozwiązania należy zapisać współrzędne wierzchołków tego czworokąta. Ja to zrobiłem w tym miejscu. Następnie wyznaczmy współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty AB, przez wierzchołki AB. Tutaj w rozwiązaniu skorzystamy ze wzoru, który znajdziesz w tablicach maturalnych oraz w tym miejscu. Z tego wzoru wynika, że musimy stworzyć taki ułamek, w którym w liczniku będziemy odejmowali współrzędne y punktu B i A, natomiast w mianowniku będziemy odejmowali współrzędne x-owe tych dwóch punktów. Więc popatrzmy na współrzędną y punktu B, to jest 0. Od zera musimy odjąć współrzędną y punktu A, minus 2. Natomiast w mianowniku od współrzędnej x-owej punktu B musimy odjąć współrzędną x-ową punktu A. I stąd otrzymujemy w liczniku 2, w mianowniku 7. Następnie wyznaczmy równanie kierunkowe tej prostej. Skorzystamy tutaj z takiego wzoru. Y to się równa. Wpisujemy współczynnik a, który policzyliśmy przed sekundką. I teraz do tego równania wpisujemy współrzędne punktu A lub B, bo wiemy, że ta prosta przechodzi przez jeden z tych dwóch punktów. Łatwiej będzie nam wpisać współrzędne punktu B, ponieważ jedna ze współrzędnych, współrzędna y, wyzerowała się, więc będzie się łatwiej liczyło. Tutaj wstawiam 0, tutaj wstawiam 3, otrzymuję 0 równa się, tutaj 2 siódme powinienem zapisać, otrzymuję 0 równa się 6 siódmych, dodać b i teraz 6 siódmych przenoszę na lewą stronę i taki jest współczynnik b. Więc równanie kierunkowe prostej wygląda tak. Prostej przechodzącej przez punkty AB. Następnie określmy współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty C, D. Tutaj również korzystamy z tego wzoru, tylko trzeba podmienić literki AB na literki CD. Zobaczmy, jakie współrzędne mają te dwa punkty. Tu jest jeden punkt, drugi punkt, więc od tej współrzędnej muszę odjąć tą współrzędną. 2 odjąć 4 to minus 2.
I to możemy już robić w pamięci. Wiemy, jak te działania wyglądają. Tutaj od tej współrzędnej muszę odjąć tą współrzędną. Otrzymam minus 7. Minusy się skrócą i dostanę w ten sposób 2 siódme. I teraz określamy równanie kierunkowe. Tutaj już może zapiszę po prostu to równanie bez obliczeń. Obliczenia wykonujemy tak jak dla prostej przechodzącej przez punkty AB. Otrzymamy 2 siódme x, dodać 2,4 siódme. Następnie wyznaczmy współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty A, D. To robimy tak. Od tej współrzędnej odejmujemy tą współrzędną. Otrzymujemy 4. Następnie od tej współrzędnej odejmujemy tą współrzędną. Otrzymujemy 2. 4 podzielić przez 2 to 2. Równanie kierunkowe tej prostej będzie mieć postać 2x dodać 6. Obliczenia wykonujemy tak jak dla prostej AB. I tutaj tylko dopiszę. To jest równanie kierunkowe prostej przechodzącej przez punkty AD. No i zostaje nam jeszcze współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty B, C. Popatrzmy więc na współrzędne obu punktów i odejmijmy od tej współrzędnej tą współrzędną, otrzymamy 4. Następnie od tej współrzędnej odejmujemy tą współrzędną, otrzymujemy 2. 4 drugie po skróceniu to 2. Równanie kierunkowe tej prostej to 2x odjąć 6. Na koniec mamy uzasadnić, że czworokąt ABCD jest równoległobokiem. No, zauważmy, że równania prostych, które wyznaczaliśmy, pokazują w dwóch przypadkach proste, które są do siebie równoległe. Otóż o tym świadczą współczynniki kierunkowe tych prostych. Jeżeli współczynniki kierunkowe prostych są równe, to oznacza, że te dwie proste są do siebie równoległe.
Zapiszmy, skoro współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty AB równa się współczynnikowi kierunkowemu prostej przechodzącej przez punkty CD, to znaczy, że prosta AB jest równoległa do prostej CD. Skoro współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty AD jest równy współczynnikowi kierunkowemu prostej przechodzącej przez punkty BC, to znaczy, że prosta AD jest równoległa do prostej BC. W obu prostych, jak wiemy, zawierają się boki czworokąta. Więc jeżeli znaleźliśmy dwie pary boków równoległych, to oznacza, że ten czworokąt jest równoległobokiem. Dopiszcie sobie pod spodem taki wniosek. No i tutaj kończy się rozwiązanie pierwszego przykładu. Co kończy dowód.